Nie!
<laughs> Ale spanikowany.
Nie, Iron! Nie! Nie! Yo, w kolejnym odcinku z naszej serii Side Let's Play o Minecrafcie, gdzie próbujemy grać jak najdłużej na tym jednym świecie. Dzisiaj właśnie jestem znów z Adrianem. O, i który mnie właśnie zabił z jakiegoś powodu. Bo myślał, że, że nie jestem na hita.
Um.
Dobra, i oddaj mi dwa pork chop.
<laughs>
Nagrywamy, po, znaczy pomiędzy pierwszym a drugim odcinkiem nic nie zrobiliśmy.
No.
Okej, przypalę rabatem. Węgiel jest gdzieś? Cały przypaliłeś. Dobra, musimy ten, do jaskini iść. Dobra. Tylko we...
Możesz drabinę dać.
Wiem, ale jakie... Zaraz będą drabiny. Dobra, ty będą drabiny.
I want.
O, już tam prawie to wszystko, cały sukarkin urósł. Dobra, to wezmę. Dobra, dzisiaj plan jest taki, żeby pójść do jaskini, znaleźć iron, zrobić toolsy i zbroję. I jeszcze może po, poulepszyć nasz domek.
Bo mam teraz łóżko, łatwo z tobą. O ja.
Masz różowe łóżko.
Mam różowe łóżko, jestem kobietą, no jestem femboy.
I czemu tam dałeś? Tutaj było idealnie, było symetrycznie.
Wiesz czemu? Wiesz czemu?
Czemu?
Bo ci kilofem w łeb rzucam.
No ła. Ej. Idziemy niżej. Schodzimy do strasznych miejsc. Nie, może mogą być schodki.
Dobra. Idziemy coraz niżej. We need to go deeper.
Okej. Ale jak mam... Aha, masz water bucket.
Pushy, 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 pushy.
O kurde, ale progamer.
Czekaj, ja poczekam, aż woda całkowicie zleci na dół. To jest tak dużo potworów, Wojtek. Ja wiesz co, może jednak pójdziemy. Tylko drabinę zrobimy.
E, no zróbmy drabinę, no i wyjdźmy.
No to uciekaj w górę. Gówno widać w tej wodzie. Nawet nie mam, nie mam Brighta, ale to w sumie jest bardziej chyba klimatik. A nie mam full Brighta. O, strzela we mnie! Uciekam sam. O, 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 o.
A my nisko zeszliśmy?
E, dosyć, o nie, o nie.
Ja jestem szkielet?
Okej. Okay. Nie, y, nie wiem, y, daj wodę. Creeper! Skończmy to. Chciałem jeszcze dodać, że perspektywy Adriana i innych osób będą w opisie. I jak się wam film spodobał, to możecie dać y, lajka w górę i suba i nie wiem, coś napisać w komentarzach. Okej, wróćmy do odcinka.
Dripson na, na ciebie rzucił, jak Black Dripson na ciebie Wojtek zrzucił.
Nie masz.
Kurwa. <laughs> Drabina zepsuła. Myślałem, że byłoby tak śmiesznie.
Okej, to ja zasbia... Za... To będzie do mojej kolekcji. To, to było cringe, jak... Jak ty to zmisowałeś bardzo.
Ah, fuck you.
E, to, to...
<laughs> Wojtek, chodź tutaj na chwilę, Wojtek, chodź tutaj na chwilę.
Jakiś Looney Tunes jest, czy co?
To nie ja. <laughs> To nie ja, o co ci chodzi? Ja ci się przewidziało. Jest na środku bazy. Na środku domu mam łóżko jebane stoi. O.
No i będę spał w drugim rogu.
No ej, to moje łóżko! Sprzedajesz. Shit, damn.
Jak, jakiś menel ci zajął łóżko.
Potrzebuję fletching table.
E,
Ty.
nie. No!
<laughs>
Kurde.
Ale cię wyrzuciło.
Daj mi zabrać, daj mi zabrać drewno!
Okej.
Odtąd będzie leciała legendarna woda, która zrobi wodospad. Uuu, uuu. O. Znaczy, po tej stronie nie ma tego, ale dalej jest git.
Jak ma się... O kur... Nie, nie mogę.
Ja wyjdę, wyjdę, wyjdę.
Co?
Obczaj to, obczaj to, usuń wodę, usuń wodę.
Co? Na dripstone skoczyłeś.
Ty, ja, ja jakoś żyję! Zrobimy T N T super i będzie łatwo. Trzy bić? Ja muszę trzy bić.
Ja muszę, muszę widzieć, jak to się dzieje. Ja będę sędział. Dobra.
To stój w miejscu, stój w miejscu.
Dobra, raz, dwa, trzy, walcie.
Ej, ucieka!
<laughs>
Pojebany. <laughs> Gdzie on poszedł? Stój w miejscu, no, ja go znajdę.
E, tam jest. O.
Ja go znajdę. Teraz stój w miejscu. O fuck.
A nie! Nie, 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 nie!
<laughs>
O.
A cię i tak zabiję.
Okej, pomóż mi.
To, teraz ty, teraz ty z nim walczysz.
Pomóż mi! Dobra, jestem bezpieczny.
Łatwo.
Widzisz, woda mnie uratowała.
To też jest cave.
Bo ja, bo ja cały czas patrzyłem na tego, na Endermana. To się nie dziwię, że na mnie się wkurzył. Hmm? <laughs> Uciekam stąd.
<laughs>
On mnie zaraz podkopie.
A tutaj potwory, no, możemy zabić.
Nie! Idę, idę robić e, ten. E, wykopywać górę.
Dobra.
Łopata kolejna. Nie! Nie! Ale ja się nie chcę, ja chciałem cię podkopać! I niestety cię uderzyłem łopatą.
<laughs>
<laughs>
Jakby nic się nie stało.
Bo się nic nie stało. Jedyny raz, ej, jedyny raz, gdy zginąłem, to przez ciebie, to e, mam skill.
Tak, po prostu itemy z teamu.
Ej, gdzie jest moja łopata? Adrian? O, dobra, mam jednak, nieważne. <laughs> No i zrobił mój trik.
To wykorzystam teraz moje dirt bloki. Dzisiaj.
Wojtek, znajdź ją.
Ty je nawet... Ty je nigdzie nie schowałeś. O, jest zabawa. <laughs> Fajne, fajne. O, ale ten villager... On, on się właśnie położy w twoim łóżku, ten villager.
No, no ej no! No Wojtek no! No ja nie mogę.
Co?
No Wojtek no.
Co? Czekaj, co? Kto to?
Wyjdź, daj trochę prywatności.
O, yo!
Co?
Zobacz, kto jest.
Cześć.
Nudpet. Tak, nie powiedzieliśmy na początku odcinka, ale też jest tutaj Nudpet z nami.
What's up?
Jakiś menel wbił.
Cały czas szedł w naszym kierunku. Okej, ten, spawn pointa se ustaw. E, stwórz se łóżko, nie wiem.
Ja szybko buchnie tam łóżko.
To, to, to jest moja broń, to jest moja broń. Can
Nie, dobra. Y, masz kamień.
Ja i.
Dostałeś achievement swój pierwszy. Okej,
Chyba dobrze.
okay, zrób sobie jakieś toolsy i pójdziemy do kopalni. Dobra.
Tak. Okej.
Skrzynka Nudpeta. Tam, tam sobie dawaj co chcesz. Kurde, tam możesz sobie robić penisy z kelp. Z kelpa. Blisko.
Dobra.
Dokładnie tutaj. Za... O! A! A! Kur... Goni mnie! Szybko drabinę, drabiną na dół.
O fuck! Bo u nas idziemy w
Masz parę torczów. Okej, ty musi być gdzieś żelazo, no. Kurde. Żelazo! Jeden. Jeden.
<laughs> Jeden.
Okej, tutaj pójdę dalej.
A bo ja, czy ja jestem ślepy, czy tutaj nie ma absolutnie nigdzie irona? Gdzieś za tym musi być. Dobra.
Ale wiesz, że tam jest dalej cave.
Dobra, tam zaraz pójdę. Te raczej chyba nie będzie irona. A ile?
One, two, three, four.
Nie! Dawaj mi to! Dawaj mi to! Musi... Mam trochę zatkany nos. Uuuu! O. Okej. No będę chyba nie wiem, gdzie my jesteśmy. Dobra, znajdzie w końcu.
O, widzę was.
Wow.
Węgiel?
Iron mój.
Wow. Wow, tam... Ile irona! Szybko, szybko, szybko!
Ja widzę.
Szybko, szybko! Mój iron! <laughs>
O, dzięki, tam mnie kopiesz?
Nie!
<laughs> Ale zdedykowane.
Nie, iron! Nie! Nie! O, wziąłem! Już prawie do lawy miało wpaść. Tylko ja jestem teraz na samym dole świata.
Deep Dark.
Deep Dark?
Jest Deep Dark. Deep Dark, jest tego.
Czekaj, czy tam je... O fuck, tam jest Deep Dark. O. Ej, może nie idźmy w tą stronę?
Czuchu nie jesteśmy.
E, e, idźmy w inną stronę. Szukajmy najwięcej irona. Tam jest za niebezpiecznie jeszcze dla nas. Ej, ale są potwory. O fuck! O, Adrian, Adrian! O nie! Ile potworów! Adrian! Mam lagi!
To łóżko, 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 łóżko.
Nie mam łóżka!
Jest po prawo. Tutaj położyłem obok ściany.
A. Tylko, tylko nie, ja tego nie klikam. Bo później jak zniszczysz i, i to ja będę na spawnie.
Nie będę niszczył, to tutaj zawsze to samo.
O, sorry.
Zawsze.
Mam to gdzieś. I wolę się w tej chacie zrespić. Idź prac. Aha, zabił potwora obok tego. O kurde. Nie, to miał być mój iron! No!
<laughs>
Dobra, idę zabrać ten drugi iron, co zauważyłem. Czekaj, nie z drewna, tylko z dirtu. Ups. Creeper.
I węgiel i zostawiam to.
Ja po, kiedyś tylko trzeba to wykopać i dać w... Dobić naszych achievementów.
Węgiel. Deep slate.
Nie wiem, jak chodzę po jakichś dziwnych cave'ach, jak chodzę i zbieram iron.
Wojtek, masz crafting?
Najmniejsze kawałki irona zbieram wszędzie. A ja sobie zniszczę to łóżko.
Cię zabiję.
I wezmę do lawy.
Cię zabiję.
O, okej. Dobra, e, jak mamy wrócić? Gdzieś chyba tędy. Czy po prostu się kop kopiemy na górę?
Tędy, my, ja wiem gdzie o.
Mm. Dobra. O. Nice.
To jest moje, czemu ty kradniesz mi tych od biednych kraść?
<laughs> Dobra, podzielę się i tak.
Top sześć Sigma Male Team.
Podzielimy się. O, więcej Irona. Ile zombiaków z tej cała, cała rodzinka?
No.
Chyba pięć zombiaków? Nie.
Ja zostawiam cię.
Gdzie jest wyjście z cave'a? Syzyf jestem. Ja nie mogę znaleźć wyjścia.
Jak mam czterdzieści sześć irona, to... Diamenty!
O, cześć Adrian.
Gdzie, o, siema, chcesz kilo?
Co? Założycie, że będę szybciej od ciebie na górę.
Iron... Isn't it Iron Pick?
Się zabijesz.
Nie. Obiecuję, że się nie zabiję.
Jaksy!
Kurwa. A tak mi się zabił, to się zdyskwalifikowana.
Brałem ci diamenty, je na razie zachowam.
Cave'ie spawna! Mamy spawna w cave'ie!
Czekaj, a, a ty wy już byliście na górze?
Nudbet mam spawna w cave'ie!
A ja, Adriana, ty byłeś już na górze?
Nudbet, pójdź do cave'a i wrzuć mi wodę.
Halo?
Tak, my byliśmy na górze i zabił.
Ja, a jak ty wróciłeś tak szybko?
No, poszliśmy tam, gdzie weszliśmy. Nudbet, schowaj moje itemy do, do skrzyni i...
Aha, a ja, to ja sobie przejście poszłem.
<laughs> Co się dzieje? Mogę. Help.
Kurde, mną szkielet się skradał.
No weź no!
<laughs> Ale się popatrzał z tyłu.
O, jestem na górze. Wróciłem. Uf, to był ciężki dzień w tej kopalni. Czy ty, czekaj, Nether Portal?
Nie wolniej.
No, zrobiłem. Wcześniej, na początku odcinka.
A ja to nawet nie wiedziałem. A no w sumie widziałem ten achievement.
O, masz dużo irona.
Ej, gdzie wy jesteście?
Bo właśnie mi Iron zajebał. Mówiłem, żeby do skrzynki mi schował.
Ile idę schować, ile ten, y, przypalić iron.
Kung Fu Panda.
O! Kurde, przestraszyłeś mnie. Ty mi się mój iron.
Nie mam moich itemów. Nie mam moich itemów w skrzyni. No bet.
<laughs> Zajebał ci.
Okej, nie zabieraj Irona na razie, bo chcę wziąć super dużo expo od tego. Jednym zamachem. O.
Cześć.
Ej, free si...
Patrz na ciebie.
Free siekiera giveaway!
Tak!
Ty, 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 ty. Masz tutaj, tutaj też.
Go. Dzięki. Moje portki chcę wziąć.
Masz, ty, masz teraz sześć leveli. trzynaście. O, dzięki za Irona.
A wiesz co, ja ci mogę wszystko oddać? E, no, chyba twój bed.
No to idź spać!
No, ja, ja, ja na Wojtka czekam. Gdzie moja tarcza?
Tutaj gdzieś powinna być, bo ty mnie zabiłeś. O, nie, to jest, to są tarcze.
Ale niezła tarcza w moim inwentory. Ej, ale ja nic nie mam! Żartowałem z tym, ja mam tylko swoją tarczę, obiecuję. Nie mam twojej tarczy, żartowałem! Zobaczysz na nagraniu!
<laughs> Kurwa, jeszcze mnie z borderem będzie.
Zoba-
Ojej!
<laughs> Okej, może, może Nudbet miał twoją tarczę.
O moje bloki.
Pizda. On się...
Jak, jak, jak zginiesz, to
Okej, ale oddam ci powdera. Ma, masz powdera.
znowu się zacznie bić.
Dałem ci więcej powderów teraz. Nie, ale nie bij. Nie bij, no! Co jest nie tak?
Dobra, dobra, przestaję, przestaję. Dobra.
Okej, dzięki, dziękuję.
Dobra.
Bo chcę coś zrobić w tej grze. Ale expo, kur...
Ty, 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 ty. Idziemy spać.
Okej, e, okej, spojrzę sobie.
Robię farmę dripstone'a.
To zrób sobie farmę Dripstone'a.
Mm.
Dobra, jestem takim dobrym kolegą, że zrobię Nudbetowi tej zbroję.
Przyda się to.
Gamer.
Wow.
No i teraz nie będę mógł mieć kilofa kolejnego zapasowego. Za, za dużo irona wydałem. Gdzie jest Nudbet? Co on zrobił?
Tutaj jest...
Ja chcę ci dać zbroję, a ty ode mnie uciekasz.
Chwila, bo ja muszę gdzieś żelazo wziąć.
Masz. A, ale za to daj mi swoje żelazo. Nice. Masz, ale masz jedno żelazo, zrób sobie tarczę.
Bo jestem pro gamer.
Masz tutaj, rzuciłem ci.
Dobra. W ogóle e, teraz... A, co, co chciałam powiedzieć? A, e, nie zapomniałam, co chciałam powiedzieć. Jejku.
Alzheimer's.
Skleroza już tak, tak młody, a skleroza. M L G zrobić. Miałeś M L G.
No nie, nie niszcie chaty, no.
No to ładnie.
Co wy robicie? A trzeba zrobić... A nie, jest sieka drewna. Kurde, akcja, akcja! Content. Content oni robią.
Content warning.
Robią content. Chwila.
<laughs>
Czemu? Dobra, może ten creep na domie mogę usunąć. Bo ja dałem teraz swój
Czemu on cały czas śpi w twoim łóżku akurat?
corner. No to jest moja dziewczyna.
Czemu było dwadzieścia dziewięć ironu?
Wojtek! Wojtek.
<laughs> Dobra, oddam.
Ja widziałem.
Tylko czekaj, czekaj. Okej. Tylko ci iron sobie.
Wojtek!
Okej, daję, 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 daję. Okej, oddaję. E.
Zobaczę dwa.
<laughs> Dobra, e, mam problem z inwentory. Mały. Kupa E. Kupa E. Kupa. Stawiam ten crafting table tutaj. Może później zostanie użyty. No! No co?
To nie ja. Ja nawet nie byłem blisko ciebie.
Za.
To byłem ja. Edging krowy.
O! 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 Wandering Traders! Ale, ale sprzedaje gówno. Cherry, cherry sapling jest najlepszy, bo nie mamy tej blisko.
Co on sprzedaje? Muszę znaleźć. Pokaż mi, pokaż mi swoje deale.
Słyszysz to?
Wojtek, zamknij deale.
<laughs> Macie gabuza. E, szukam gorących villagerów, znaczy szukam villagera, który chce pracować.
Od dzisiaj zbieramy deep slate.
Szukam gorących villagerów.
E, nie, nie bierz tego out of context, odbierze to out of context, I swear.
Napalony villager.
Szukam gorących villagerów.
<gasps> Farmer! Czekaj. Kurde, nie możesz tutaj pracować, niszczę twoją stację.
A nie ma już tam tego typa, którego zamknęliśmy pod ziemiach wcześniej. Tradować się z nim?
To jest, on jest do mendingu.
Nie. Przecież możemy kogoś innego też do mendingu zrobić.
On, on już jest zajęty. Rozumiesz?
No to ja go zrobię. Wojtek, zabij go, jak nie dasz tego, jak nie dasz villagera.
Ja już, ja już go mam, ja już go, ja już mam jednego villagera tutaj w chacie.
Jakiej chacie? No to zabuduj ty to, a nie. Trzymaj w tradzie.
Okej, mam pięć emeraldów, mam pięć emeraldów.
Zostań, zostań w niego tradzie, zostań w jego tradzie, no. Ja robię fence.
Szybko! Kup cherry biome.
No traduj się z nim, traduj się z nim.
Kup cherry biome, no. Się wytradowałem na patyki.
Cherry biome.
Ku, znaczy cherry i sapling. Idź do Wandering Tradera, zanim zniknie.
Co?
What?
What is he pierdolling about?
Teraz można ich zabić.
Kogo dokładnie?
A zrobiłeś. I masz. Nice.
Ej, Wojtek, bo oni sobie chyba poszli.
I dobrze, robiłeś. Wi, wi, ja widziałem tą wiadomość. What a deal.
No, oni sobie chyba Wojtek poszli.
Ty se
Czy sobie poszli?
Nie no, Wojtek, ty masz schizofrenię, oni, oni sobie poszli, ja, na, ja nawet widziałem z góry.
poszłeś, kurde.
No, Wojtek, oni już sobie poszli.
Czy jesteś w kopalni, nie masz prawa głosu.
Ja widziałem, no.
Wojtek, oni, oni sobie poszli. Wojtek, popatrz się.
Ja mam Lunara przecież.
Oj, oni se poszli! Nie, oni se poszli!
Oni sobie poszli. Wojtek, ale tutaj... Wojtek.
Co? Mam lepszy sposób, zobacz to. Czysta I Q. Zobacz to. Ona cały czas wychodzić i wchodzić.
Ci powiem.
Zobacz, zobacz to, jak, jaki zajebisty sposób. Gdzie jest ta łódka? Zablokował sw-, swój, swój... Czekaj, gdzie to jest? Tam, aha. No i to teraz jest cool.
I są bardzo sympatyczne.
Nie, jedna została, przestała iść. Jed...
I to był komplement.
Ile zostało iść? Kolejna zost-, prze-, przestała. Chodź, czemu ty nie idziesz? Franek!
Czemu ty nie dochodzisz tutaj?
Wow.
Co?
Chill with that. A chodź, chodź Wojtek z owcą. Wojtek. Wojtek, ciao, ciao.
Czekaj, czekaj, muszę urosnąć więcej wheat.
Musisz urosnąć więcej weed. Okej. Tu kurwa kościół jakiś, co tutaj będziesz wsadzać?
Kościół, no. By się Wojtek, by się Wojtek wyspowiadał.
On be-, będziemy się modlić, do Franka będziemy się modlić.
Franka, to Franek.
Do krowy tej.
Jaki, której?
E, którejś.
Lasek zabiłem przypadek.
Dobra, gdzie mam dać owca niby?
To jest za ciebie. Chyba, chyba to polubisz.
No. No chodź Wojtek, no.
Creeper! Creeper!
A!
<laughs> Ile to masz H P?
Co jest? Jak ja przeżyłem? Miałem chyba ile? Cztery serca? <laughs> To jebane.
Okej.
Tutaj się nic nie stało.
<laughs>
Idziesz tam, idziesz.
Ej Wojtek, Wojtek, chodź tutaj, chodź tutaj.
Ała.
Ale bez wody, bez...
Ała.
Chodź tutaj, Wojtek, no.
<laughs> A ja nic nie mogłem zrobić, bo miałem ci serce, ja miałem. Bo ja miałem ci serce, bo mnie cały czas biliście. Ej, ktoś da jedzenie, macie?
Szkielecie.
Bo ja mam jeden i pół serduszka.
No chodź Wojtek, chodź Wojtek, ja ci jedzenie.
Nie, no. Dobra, zebrał ten flash.
Chodź. No chodź! No dam ci no! Nie wrzucę do dziury.
Kurwa, no zajebiście dasz. Idziemy w stop. Dobra, chodźcie spać i zakończ i zrobimy outro to odcinka.
Wojtek, na środek tutaj idziesz nog. A będziemy...
Okej. To, to tutaj jest stada. Chwila.
Dobra.
F jeden i F pięć.
Tak.
Okej, to tyle z tego odcinka. Dzięki, że byliście i pa do następnego <laughs> odcinka. O, o, o kurde.